Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku nowy Hyundai Staria, Chieftain Range Rover oraz odświeżone B M W serii osiem. Zaczynamy. Pamiętacie Toyotę Urban Cruiser? Zaprezentowana trzynaście lat temu wyprzedziła modę, która teraz rozdaje karty w branży motoryzacyjnej. Teraz model ten powraca do gamy japońskiego producenta pod postacią auta konkurencji ze zmienionym znaczkiem. Oto zatem Suzuki Vitara ze znaczkiem Toyoty. Oczywiście nie kupimy jej w Europie. Ten model skierowany jest na rynek R P A. Toyota Urban Cruiser to zaś nowa nazwa dla Suzuki Vitary Brezza. Wnętrze przypomina zaś S X cztery S-Crossa. W skład wyposażenia podstawowego tego modelu wchodzą klimatyzacja, system bezpieczeństwa, system multimedialny obsługujący integrację ze smartfonami. Do napędu służy tu jednostka jeden pięć z modelu Jimny o mocy stu pięciu koni mechanicznych. Już wszystko wiadomo na temat odejścia Mitsubishi z Europy. To znaczy? To znaczy, że nie odchodzi. Firma zostaje w Europie, jednak będzie produkować jedynie dwa modele na platformach Renault. Firma zakupi od francuskiego producenta dwa bestsellery spełniające wymogi regulacyjne. Pojazdy będą produkowane we francuskich fabrykach i mają trafić na rynek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z dużym prawdopodobieństwem będą to crossovery ulokowane w gamie obok Eclipse Crossa po liftingu oraz hybrydy plug-in. Trudno powiedzieć, czy nie lepszy byłby już definitywny koniec marki na starym kontynencie. Moda na budowanie restomodów, czyli odremontowanych klasyków zaadoptowanych do dzisiejszych czasów, nie słabnie, a dziś mam dla Was kolejnego przedstawiciela tego trendu. Brytyjska firma Jensen International Automotive podjęła się ostatnio odświeżenia Range Rovera pierwszej generacji. Dla takich projektów przygotowano markę Chieftain. Auto wyróżnia się obniżonym zawieszeniem, aluminiowymi felgami obutymi w terenowe opony B F Goodrich oraz układem wydechowym wyprowadzonym po bokach. Do tego zwraca uwagę pakiet poszerzeń oraz garść detali. Do napędu służy tu silnik sześć i dwie dziesiąte litra L S trzy V osiem produkcji General Motors, który generuje w tym samochodzie nawet do siedmiuset koni mechanicznych, które przenoszone są na cztery koła za pomocą ośmiostopniowego automatu. Takie wartości dotyczą oczywiście wariantu Extreme, bo nie posiadający aż takich wymagań klienci marki Chieftain mogą otrzymać pojazd o mocy czterystu trzydziestu koni mechanicznych. Szybko ten czas zleciał, już za kilka miesięcy B M W serii osiem zadebiutuje w wersji po liftingu. Szczęśliwie z dużym prawdopodobieństwem nie ujrzymy tu wielkich pionowych nerek w miejscu atrapy chłodnicy, a przód obejmą jedynie subtelne zmiany. Przeprojektowane zostaną zderzaki z wlotami powietrza oraz lekko zmieni się grafika przednich reflektorów. Ta nawiązywać będzie do nowej serii pięć i siedem, tak samo zmienią się też tylne klosze lamp oraz tylny zderzak z lekkim dyfuzorem. W standardzie otrzymamy już teraz sportowy pakiet stylistyczny M. Wewnątrz za pomocą pokrętła iDrive obsługiwać będziemy system multimedialny nowej generacji. W gamie jednostek napędowych z dużą pewnością znajdą się te same silniki co u poprzednika. Instalacja czterdzieści osiem woltów zagości teraz w topowych odmianach silników, czyli w M osiemset pięćdziesiąt i oraz w M osiem. Canoo zaprezentowało już oficjalnie swojego pierwszego elektrycznego pick-upa. Stanie się on trzecim modelem zbudowanym na modularnej platformie podłogowej. Stylistyka zewnętrzna z grubsza przypomina prezentowanego wcześniej vana, choć pick-up jest zdecydowanie bardziej użytkowy i siermiężny. Widać wielkie nadkola oraz zdecydowane linie nadwozia. Auto osadzone jest na osiemnastocalowych aluminiowych felgach obutych w terenowe opony. Jednak poza stylistyką warto zwrócić także uwagę na interesujące rozwiązania. Przykładowo w tylnej części pojazdu możemy roboczo wydłużyć pakę, dzięki czemu możliwe jest przewożenie dłuższych przedmiotów.
Firma opracowała także system dzielenia tylnej przestrzeni bagażowej. Z przodu zaś pod maską znajduje się dodatkowa przestrzeń bagażowa, między innymi na kable do ładowania baterii. Firma nie opublikowała zdjęć prezentujących wnętrze, ale będzie raczej ustandaryzowane względem innych modeli. Do napędu służyć tu będą dwa silniki elektryczne o mocy łącznej sześciuset ośmiu koni mechanicznych i siedmiuset czterdziestu sześciu niutonometrów momentu obrotowego. Auto ma przejechać na jednym ładowaniu do trzystu dwudziestu dwóch kilometrów. W sieci nieoficjalnie pojawiły się pierwsze zdjęcia ukazujące nową Hondę Civic Sedan w pełnej krasie. Oczywiście wyciek nastąpił w Chinach, tak jak to się dzieje w ostatnim czasie. Nowy Civic jedenaście nie został jednak jeszcze zaprezentowany, choć pierwsze wizualizacje oraz zdjęcia szpiegowskie sugerowały, że można się spodziewać bardziej sportowego i zadziornego wyglądu, to chyba niestety się przeliczyliśmy. Firma trochę traci z oczu cel. Nowa generacja będzie prezentować się zdecydowanie łagodniej niż poprzednik. Pozbawiono ją agresywnych przetłoczeń znanych z poprzednich modeli i postawiono na minimalizm. Tu przede wszystkim wyróżnia się wnętrze, które wreszcie wygląda dobrze, tak jak w Jazzie czy nowym H R V. W gamie jednostek napędowych pojawią się silniki benzynowe zelektryfikowane i wspomagane przez układ miękkiej hybrydy. Z pewnością elektryfikacja objęta zostanie też wersją Type R, która będzie hybrydą plug-in z napędem na cztery koła, realizowanym przez silnik spalinowy oraz silnik elektryczny. Potrzeba zminimalizowania emisji C O dwa zmieniła motoryzację oraz ma realny wpływ na strategię kolejnych producentów. Większość przedsiębiorstw decyduje się w następstwie na wprowadzanie do swojej oferty samochodów elektrycznych, a pewna ich część zaczyna sprzedawać także pojazdy ostatniej mili, czyli elektryczne hulajnogi oraz skutery. Jedną z nich jest Seat oraz Polestar, choć dziś o tym ostatnim. Ich najnowszy produkt, nazwany Remove, jest typowym trójkołowcem służącym do transportu towarów od samochodu pod konkretny adres. Jego ładowność to dwieście siedemdziesiąt pięć kilogramów i został przygotowany we współpracy z producentem elektrycznych hulajnóg Cake. Póki co to pojazd koncepcyjny, ale z dużym prawdopodobieństwem wejdzie do sprzedaży. Hyundai jest bardzo bliski debiutu nowego rodzinnego vana, który świetnie pasowałby do nadchodzącej Tesli Cybertruck. Chodzi tu o futurystycznego Hyundai'a Staria. Auto korzysta z rozwiązań stylistycznych zapoczątkowanych w gamie przez Hyundai Ioniq pięć. Mowa tu o charakterystycznych pikselowych reflektorach L E D osadzonych na dole, olbrzymiej atrapie chłodnicy oraz przednim pasie L E D. Tył samochodu będzie prezentować się nieco bardziej normalnie, podobnie jak wnętrze, w którym postawiono na minimalizm. Nie wiadomo jeszcze, na jakiej platformie podłogowej zostanie osadzony nowy model oraz jaki rodzaj napędu zyska. Może będzie to hybryda występująca też w wariancie czysto elektrycznym. Nie planuje się jednak wprowadzenia tego modelu na rynek europejski, a szkoda. Znacznie wyróżniłby się w stosunku do już obecnych konkurentów i jakże ciekawie mógłby wyglądać w odmianie campervan. Na koniec detoks i to solidny. Istnieje naprawdę niewiele Fordów R S dwieście jeżdżących po drogach, a bez wątpienia wersja Evolution jest już najrzadziej spotykaną. Amerykański producent zbudował dwieście egzemplarzy R S dwieście, aby spełnić wymagania homologacyjne dla serii B rajdowych Mistrzostw Świata. Spośród nich jedynie dwadzieścia cztery zostały przekształcone w Evolution. Obecnie na aukcję Bring a Trailer trafił właśnie jeden z nich zakupiony przez sprzedawcę w Norwegii w dwa tysiące siedemnastym roku. Nadwozie pokryte jest białym lakierem i osadzone jest na szesnastocalowych aluminiowych felgach.
Kabina natomiast jest iście spartańska, a we wnętrzu znajdziemy kubełkowe fotele pokryte szarym materiałem. Do napędu służy tu turbodładowany czterocylindrowy silnik z aluminiowym blokiem o pojemności dwóch i jednej dziesiątej litra, generujący około sześćset koni mechanicznych. Całość przekazywana jest na cztery koła poprzez pięciobiegową manualną przekładnię. Link macie w opisie. Dzięki za dzisiaj. Jutro widzimy się w najnowszym odcinku na poboczu. Zobaczcie też ostatni test Hondy E.